Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za zaproszenie do udziału w tym spotkaniu. Ja włączyłam się dopiero chyba jakieś 20 minut temu. Niestety będę musiała też się odłączyć wkrótce, ale będzie mi bardzo miło przedstawić w miarę krótko moją organizację i jej działanie. Może tylko, zaraz ja muszę się tutaj coś, gdzie ja nie widzę swojej publikacji, zaraz, bo próbuję tutaj włączyć swoją.
Udostępnij ekran, Dorota.
Właśnie tak patrzę. Bo coś share mi się włącza inaczej niż normalnie widzę na Zoomie. Entire Zoom.
Bo jesteśmy w przeglądarce. Ja miałam to samo wyzwanie na samym początku.
Aha, okej. Czyli najpierw, czyli mam...
Trzeba zrobić share screen.
Tak, zaraz już wciskam share, tylko mi się nie włącza, tylko widzę, że mam aktywny cancel, nie wiadomo dlaczego. Zaraz zobaczymy entire screen. O, jest.
Okay. Dajmy sobie jeszcze sekundę. O, już chyba działa, już widzimy. Więc teraz trzeba tylko włączyć jeszcze, tak, na pewno Panią widać, tylko teraz trzeba jeszcze włączyć prezentację, którą już, o, i na cały ekran wrzucić.
Tak? No dobrze, bo teraz ja już nie widzę, tylko widzę swój ekran, tak?
Super, działa.
Także.
Ale my widzimy i Panią, i prezentację, więc wszystko jest w porządku.
<laughs> Okej, dziękuję bardzo. Jak zwykle minęły 3 minuty cennego czasu, zanim się udało, ale się udało, więc jeszcze raz dzień dobry. Dzień dobry wszystkim i witam i dziękuję za zaproszenie. Ja muszę tylko uprzedzić, że ta prezentacja jest takim małym wyzwaniem dla mnie, ponieważ po pierwsze to nie jest program, w którym ja osobiście pracuję. Jako ten toksykolog właściwie pracuję bardziej w programach związanych z konsumpcją nietoksyczną, z bezpiecznymi materiałami, chemikaliami, ale żaden z moich kolegów nie był dostępny dzisiaj, więc postanowiłam, że wezmę udział, zwłaszcza że jako jedyna w organizacji mówię po polsku. I też uprzedzę, że może ta prezentacja sama w sobie jest dosyć obszerna i slajdy naładowane są informacją, ale ja nie będę wszystkiego tutaj omawiać szczegółowo. Natomiast myślę, że to będzie korzystne później jako materiał pokonferencyjny, żeby sobie spokojnie przeglądnąć i przeczytać. Zero Waste Europe jest organizacją pozarządową z siedzibą w Brukseli i takim naszym głównym w zasadzie działaniem jest łączenie i wspieranie sieci lokalnych i krajowych, które razem pracują w kierunku zmiany świadomości zarządzania zasobami i przede wszystkim w kierunku zapobiegania odpadów u źródła. My jako organizacja też europejska jesteśmy też włączeni w rozmowy z politykami i staramy się ulepszać prawodawstwo europejskie.
A taki trzeci filar bardzo ważny, to jest właściwie główny temat dzisiejszej prezentacji, to jest nasz program Zero Waste Cities, w którym głównym celem jest wsparcie europejskich miast w ich procesie takiej transformacji do Zero Waste. Tak jak my definiujemy to Zero Waste, generalnie oczywiście używamy tej odwróconej piramidy, czyli takiej hierarchii zasobów, zarządzania zasobami, która jest zaproponowana w Unii Europejskiej, z tym, że odrobinkę ją może rozwinęliśmy, tutaj troszeczkę jest więcej tych elementów na górze, są bardziej szczegółowe. Także ta nasza piramida rzeczywiście rozwinęła tą część prewencyjną, czyli odnawiania, głównie redukowania, ponownego używania wszelkiego rodzaju produktów, przygotowania do ponownego użycia. Czyli tu wszystko w zasadzie jest w kierunku takiej zmiany wzorców produkcji i konsumpcji w celu tej takiej no, gospodarki obiegu zamkniętego. No a tu na dole, co widać, to co jest na czerwono, to jest to właśnie, czego nie chcemy. Czyli to jest to już opcja taka, która jest najmniej korzystna z punktu widzenia samych materiałów, zasobów. To jest ta opcja, kiedy te materiały po prostu znikają z gospodarki, zostają zniszczone w różny sposób. Czyli to jest to generalnie, czego próbujemy uniknąć jako nasz priorytet. I w zasadzie to ta czerwona, ta część zaznaczona na poprzednim slajdzie, to się często przenosi na taki sposób tradycyjny zarządzania odpadami, czyli to jest takie scentralizowane. Głównie jest to po prostu utylizacja śmieci, spalanie, składowanie i jest tam bardzo mało, że tak powiem, mało miejsca na jakąkolwiek poprawę sytuacji. Z kolei zero waste, to takie zarządzanie typu zero waste, w związku z tym, że to, jak widzieliśmy się, zajmuje kilka elementów tej odwróconej piramidy, to jest bardziej rozproszone, ponieważ w zasadzie obejmuje różnego rodzaju środki i priorytety czy akcje prewencyjne, tworzy miejsca pracy, a co ważne też właśnie identyfikuje i redukuje odpady i umożliwia wprowadzanie różnego rodzaju taktyk, jak je zmniejszać. Jak już wspomniałam, mamy ten taki bardzo prężny, który się rozwija. Muszę przyznać, ja sama dołączyłam do Zero Waste Europe 2 lata temu i ten program rozwija się teraz w tempie po prostu kosmicznym prawie. Ja wiem, że jest nawet problem, mamy taką już długą kolejkę kolejnych miast, które są zainteresowane dołączeniem się.
Głównym celem jest oczywiście ciągłe dążenie do wyeliminowania odpadów i nie poprzez ich spalanie, utylizowanie, składowanie, tylko przez tworzenie i wdrażanie różnego rodzaju systemów, które przede wszystkim nie generują tych odpadów. Ten program liczy teraz ponad 480 miast z 15 państw i jest wspierany bardzo silnie przez tą sieć lokalnych i międzynarodowych koordynatorów. Głównie to są członkowie, nasze organizacje członkowskie. W międzyczasie mamy już całkiem sporą liczbę tak zwanych miast modelowych, które jakby pokazują, że jakim sukcesem może być tak naprawdę zarządzanie zasobami i odpadami typu zero waste i jeszcze wspomagają jakby to promocję tych najlepszych praktyk. I od zeszłego roku tak naprawdę już też zaczął być wdrażany, możemy tutaj dumnie ogłosić, że mamy pierwszy na świecie program certyfikacji miast Zero Waste, który jest oparty na liście konkretnych zadań do wykonania przez miasta czy gminy, jak to w Polsce. I teraz tak, jak to się przekłada na liczby? Myślę, że wszyscy lubimy, kiedy są jakieś liczby, bo to można po prostu pokazać rzeczywiście ten sukces w mierzalny sposób. Więc na podstawie tych danych z tych 480 już europejskich miast, które są włączone do programu, możemy powiedzieć, że przeciętny udział odpadów zbieranych selektywnie wynosi teraz 67%. Myślę, że w Europie to jest ciągle tak trochę poniżej 20, powyżej 20. I przeciętna całkowita roczna produkcja odpadów wynosi 342 kg per capita. I to jest 160 kg poniżej średniej unijnej dla roku 2020. Tutaj jest mapa, w zasadzie nie wiem, czy to jest 480 miast. Ja już nawet widzę też tutaj, że na przykład w Belgii brakuje Brukseli, w Niemczech też Berlin, może to łączy się niedawno, także to jeszcze wymaga trochę tak aktualizacji, ale jakby też widać trochę taką, jak to nazywam, nierówność tak, geograficzną. Jest bardzo dużo tych miast, jest raczej na południu i teraz coraz więcej się też tutaj w Europie Środkowej. Ta północ Europy jakoś taka biedna, smutna i blada. Niestety w Polsce nadal nie ma ani jednego miasta, ale ja liczę zawsze na to i jestem pełna nadziei, że to się wkrótce zmieni. Warto też wspomnieć, że takim bardzo taką udaną jakby spin-offem na początku działalnością, która była w zasadzie zorganizowana, żeby wspomagać program Zero Waste Cities, a teraz jest jakby oddzielny już program działający, to jest tak zwana Akademia Misja Zero. I tutaj to w zasadzie chodzi o dokładnie takie centrum, które przede wszystkim zajmuje się certyfikacją zarówno miast, jak i biznesów, organizacją audytów, Też wspomaga cały proces tej certyfikacji przez tworzenie i dzielenie odpowiednich narzędzi, edukacja, tworzenie strategii, sieciowanie, edukacja. Czyli w zasadzie to wszystko to, co aktywnie wspomaga te zmiany i przede wszystkim informacje, wymiana informacji, tak, jak ten system najlepiej wdrażać. Ja tutaj nie chcę wchodzić w szczegóły, tylko jakby zwracam uwagę, że na stronie internetowej można znaleźć bardzo dużo informacji, jakie są na przykład kryteria certyfikacji, co nawet dla tych, którzy się nie certyfikują, można sobie łatwo tutaj zrozumieć, jakby jakie są te ważne priorytety, które rzeczywiście my uznajemy, a raczej też cała reszta miast, które biorą udział w tym programie, jako takie priorytetowe. To jakie są te metody, tak, w jaki sposób te miasta Zero Waste tak naprawdę realizują te zarządzanie i w jaki sposób osiągają sukcesy. Na pierwszym miejscu jest zdecydowanie selektywna zbiórka odpadów w przestrzeni publicznej. Mam też, generalnie jest analiza, badanie ocenów tych odpadów resztkowych, co pozwala koniec końców zanalizować i znaleźć najbardziej problematyczne. I oczywiście to się przekłada na to, że namierzalne rekomendacje, jak to zmienić. Czyli na przykład z reguły kończy się na przykład na tym, że można udzielić zwrotnej informacji producentom, którzy powinni poprawić niektóre materiały, niektóre, które się nie nadają do recyklingu. Wdrożenie tego systemu Pay as you throw, a to myślę, że to jest dosyć popularne nie tylko w tym programie, czyli płać za odpady w momencie ich wyrzucenia, co może być rzeczywiście takim elementem zachęcającym do ich redukcji. To właśnie to jest też zdecydowanie czynnikiem do sukcesu jest otwarte i angażujące partnerstwo ze społecznością lokalną, które może mieć wiele różnych tutaj, prawda, aspektów, od tworzenia ciał doradczych po akcje typu rodzinne wyzwania Zero Waste, lokalne certyfikacje firm i szkół. Teraz promocja metod zapobiegania powstawaniu odpadów wdrażanych przez gminę tam, gdzie gmina sama ma na to wpływ, ale również zachęcanie do stosowania tam, gdzie może nie ma tej mocy formalnej. I z tego, co widzimy w miastach Zero Waste, do najpopularniejszych takich metod należą otwieranie sklepu bez opakowań. Ostatnio coraz popularniejszy na przykład jest też wdrażanie systemu takich wielorazowych pieluch, centra ponownego użycia naprawy, wspieranie przedsiębiorstw w wdrażaniu systemów kaucyjnych. Tak, to jest taki punkt autorefleksja w celu określenia dalszych środków i zachęt. To jest w zasadzie coś, co jest potrzebne nawet w miastach, które już mają dosyć długą, że tak powiem, praktykę w tym programie. Zawsze ten moment następuje, że kiedy trzeba usiąść, porozmawiać i pomyśleć, jak może być jeszcze lepiej. I taki bardzo skrót są, jakie są korzyści dla miast. Oczywiście to korzyścią jest to, że jest mniej odpadów, co się przekłada na mniejsze wydatki, mniejsze opłaty i oczywiście mniejszy wpływ na środowisko, a jako taką to bardziej z takiej części socjalnej, to oczywiście zwiększa integracja społeczności, społeczne innowacje. Muszę przyznać, że to jest czasami niezwykle takie budujące, dokładnie kiedy widać, jak lokalne społeczności, jak mogą być, takie mogą mieć dobre pomysły i jak bardzo potrafią się zaangażować. Więcej miejsc pracy zdecydowanie. Realizacja wymogów unijnych, nie wiem, czy to jest aż tak ważne teraz <laughs> w Polsce, ale dodajemy to zawsze jako dodatni, ponieważ to się czasami też oczywiście przekłada na pewnego rodzaju obligacje państwa w związku do Unii Europejskiej. Jak wygląda taki model miast? No to kilka tylko sukcesów i też no nie będę tutaj omawiać bardzo w szczegółach, ale oczywiście liczby, które widzą na tych wykresie, jak ładnie widać na przykład miasto Treviso we Włoszech, kiedy między 2000 a teraz 2001, czyli w ciągu 20 lat w zasadzie zwiększyło ten poziom selektywnego zbierania odpadów z 27 do 90%. I widać od razu to automatycznie przekłada się oczywiście na ilość tych odpadów resztkowych i zmieszanych, która już tam spadła do, no, naprawdę do bardzo niskiego poziomu. I to jest to, co też chyba władze często lubią widzieć, co prawda, tak, może tak ze strony politycznej, to się zawsze wiąże ze zmniejszeniem kosztów. Na przykład odpady przypadające na jedną rodzinę są pokazane w różnych częściach Włochów i to jest miasto Contarina, gdzie no jest jakby takim troszeczkę z punktem referencyjnym, gdzie widać, że wysoka wydajność zdecydowanie prowadzi do niższych kosztów. Jednym z takich nadal problematycznych odpadów w Europie, to jest zdecydowanie problem w całej Europie, to są nadal te takie bioodpady, ich system kompostowania. I mamy taki przykład miasta w Hiszpanii, które w ciągu zaledwie 3 lat zdecydowanie to kompostowanie przerodziło w historię sukcesu.
Co jest ważne, bo to jest jakby taki też element może hamujący. Wiadomo, każda zmiana systemowa wymaga oczywiście inwestycji i to kosztuje i to może być problem, ale widać, że te koszty, które na początku rosną, później dosyć szybko spadają i lokalne kompostowanie, chociaż początkowo droższe, kosztuje 2 czy 3 razy mniej niż spalarnie, co myślę, że szybko dosyć zaczyna być interesującą opcją. Jeżeli chodzi generalnie o bioodpady, to teraz właśnie <laughs> Unia Europejska pracuje nad tym, żeby tą sytuację poprawić ogólnie. Co się sprawdza? Co się sprawdza, jakie rozwiązania, które miasta, które biorą udział w programie, mogą potwierdzić rzeczywiście, że należą one do tych rozwiązań przynoszących sukces. Dzieje się tak, kiedy miasta zdecydowanie nalegają do zobowiązania do ograniczenia wykorzystania lokalnych spalarni, dążenia do rezygnacji ze spalania odpadów. Zdecydowanie zbiórka odpadów organicznych jest ważnym elementem i tu najlepiej sprawdza się taki system od drzwi do drzwi, jak my to nazywamy, tak? Oraz promowanie kompostowania w domu i w społeczności tam, gdzie jest to możliwe. I z reguły to jest tak widziane, że to jest coś, co jest bardzo trudne w dużych miastach, że raczej to powinno być łatwiejsze kompostowanie bardziej na prowincji, w terenie, ale na przykładzie na przykład Mediolanu widać, że nawet duże miasto, duże takie gęste, Mediolan jest drugim co do wielkości i zaludnienia miastem we Włoszech, że to nadal może być sukces. Wszystko zależy od tego, jak to zorganizujemy. Regularna ocena odpadów resztkowych jest też ważna w celu określenia, bo ponieważ żeby coś poprawić, trzeba zacząć od zmierzenia, tak? Żeby wiedzieć, gdzie się zaczyna i wtedy, żeby mieć też jakiś cel konkretny. To jest jakby pierwszy stopień taki do sukcesu. Oczywiście przeciwdziałanie wytwarzaniu odpadów to jest priorytet, który powinien być osadzony we wszystkich politykach, strategiach i powinniśmy oczywiście od razu jakby zrozumieć, że recycling to nie jest to, co koniecznie zawsze zamyka obieg. Także dobrze mieć jeszcze raz takie cele, jeżeli chodzi o zmniejszanie tych odpadów, to jest na przykład 100% redukcja wytwarzania per capita do ustalonego terminu, co jakby mając ten cel, lepiej się określa środki, żeby do niego dążyć. Limit ilości wytwarzanych odpadów na jednego mieszkańca też całkiem dobrze się sprawdza. Wszystkie ekonomiczne, prawne i dobrowolne instrumenty zapobiegania powstawania odpadów. I tutaj jest bardzo dużo, że tak powiem, pole do popisu. Ostatnio coraz częściej pojawiają się na przykład lokalne zakazy stosowania jednorazowych produktów plastikowych i to one trochę wychodzą poza tą europejską dyrektywę.
Zwłaszcza my to już widzimy od kilku lat, choćby na przykład w Belgii, że w zasadzie wszystkie duże festiwale, koncerty i takie imprezy masowe wprowadzają na przykład kubki wielorazowego użytku, czyli już po prostu te tony tych takich jednorazowych kubków plastikowych znikają. No i ważny punkt, który uważamy, że to jest bardzo ważne, jakby, żeby się nawzajem wspierać i komunikować tą dumę z bycia mistrzem Zero Waste i wspierać się i to jakby to każdy mały sukces cieszy, ale też dodaje takich, prawda, skrzydeł, tak, że można lepiej i to zdecydowanie pomaga. Także trzeba się chwalić i trzeba się nagradzać. Następne, o, dużo jest tego, <laughs> zobowiązanie do ograniczenia wykorzystania lokalnego. Ja idę teraz w górę chyba, tak? Przepraszam. To jest mój ostatni slajd. Tutaj chciałam tak jakby to serdecznie zaprosić do odwiedzenia naszej strony internetowej, gdzie całkiem niedawno, pod koniec lutego został opublikowany nasz już trzecia edycja raportu Stan Miast Zero Waste, gdzie tam można w zasadzie znaleźć bardzo dużo informacji na temat, jak te Zero Waste, miasta Zero Waste sobie radziły w 2022 roku. Jak mówiłam, ten program bardzo się rozwija, więc to jest trzecia edycja i naprawdę widać dużą różnicę pomiędzy edycją z 2002 roku i na przykład z 2020. I to jest mój ostatni slajd. Ja bardzo tutaj dziękuję za uwagę. Chciałam może tylko dodać, oczywiście zapraszam na stronę internetową. Tu jest dedykowana strona, my mamy, nasza strona jest Zero Waste Europe, jest także oddzielna dedykowana strona Zero Waste Cities EU i kolega, który koordynuje cały program, to jest Jack McCabe, to jest osoba, do której zawsze polecamy się zwrócić. No, ale oczywiście, jeżeli ktoś chciałby zasięgnąć jakiejkolwiek informacji w języku polskim, to jest tutaj też łatwo mnie znaleźć, podaję swój e-mail.